Skarga pauliańska służy do ochrony wierzyciela przed niewypłacalnością dłużnika w sytuacji, gdy dłużnik przekazał swój majątek tytułem darmym lub odpłatnie osobie trzeciej. Takie stanowisko możemy znaleźć w Google bądź w innej wyszukiwarce, jeżeli chcielibyśmy poznać znaczenie skargi pauliańskiej. Możliwe, że nic z tego nie zrozumiemy. Dlatego w prostszych słowach, czym jest skarga pauliańska? Przykładowo, jesteśmy wierzycielem, nasz dłużnik w ciągu 5 lat zbył swoją przykładowo nieruchomość na rzecz osoby trzeciej, nawet osoby bliskiej. Wtedy możemy wnieść pozew przeciwko tej osobie trzeciej, przykładowo bliskiej, żonie, bratu, mamie, o to, żeby względem nas uznać to przeniesienie własności za bezskuteczne. Pozwala nam to na odzyskanie nawet nieruchomości, jeżeli dojdzie do egzekucji i zostanie ona wystawiona na przetarg przez komornika, na potrzeby spłaty długów, które ta osoba jest nam winna.